Cześć, dzisiaj recenzja dosyć małej gry, jaką jest Skjoldur Story autorstwa Snoozing Pixel. Jest to dzieło jednego dewelopera i trzeba przyznać, że nawet mu ta gra wyszła. Graficznie ma ona swój styl, takie dosyć pastelowe kolory, troszeczkę przypomina Moonlightera, aczkolwiek trzeba też powiedzieć, że jednak nie dorasta do tego poziomu. Gra kosztuje na Steamie pięćdziesiąt cztery złote, aktualnie z okazji startu gry cena jest obniżona do czterdziestu sześciu złotych, co jest dosyć wysoką kwotą jak na grę tego typu. Rozgrywka toczy się w takim dwuwymiarowym środowisku. Mamy tutaj połączone ze sobą plansze, które razem tworzą taką dosyć obszerną mapę. Graficznie gra wygląda nieco biednie, aczkolwiek jest grywalna i też nie napotkałem jakichś większych błędów. Jeśli chodzi o udźwiękowienie, to ono jest tutaj dosyć skąpe. Mamy tutaj kilka elementów, jeśli właśnie chodzi o uderzenia gracza, czy też ataki wyprowadzone przez przeciwników. Jeśli natomiast mowa o muzyce, to jest takowa, przegrywa w tle, są to raczej takie spokojne, smętne melodie, aczkolwiek nie przeszkadzają w rozgrywce. Fabuła wprowadzająca nas w świat gry pokazuje sytuację, kiedy statek naszego bohatera zostaje zniszczony wskutek jakiejś dziwnej burzy, a następnie ten ląduje w dziwnej krainie. I naszym zadaniem tutaj jest eksploracja jej i odkrycie sekretów, które skrywa. Sterujemy tutaj postacią i naszą jedyną bronią, a właściwie obroną jest tarcza, którą niesie główny bohater. Może on za jej pomocą blokować pociski przeciwników i jeżeli tak się stanie, to on na chwilę przejmuje ich moce. I tym samym będzie można wykorzystywać ich własną broń, żeby ich likwidować, czy też użyć czasami tej mocy, ponieważ ona może być niekiedy potrzebna do tego, żeby tutaj jakiś element planszy ruszyć, coś zniszczyć i dzięki temu odblokujemy sobie drogę, żeby gdzieś w jakieś kolejne miejsce dojść. Tutaj właśnie gracz będzie musiał czasami się nieco zastanowić, jak rozwiązać co niektóre zagadki, ponieważ jest ich tutaj dosyć dużo i niekiedy trzeba pomyśleć, jak użyć elementów świata, żeby dostać się gdzieś dalej. Pewnym minusem w grze jest to, że nie wszystkie te elementy są właściwie opisane. Już jak pograłem, to czasami co niektóre odkryłem, czy też szło się domyślić, aczkolwiek uważam, że one powinny być troszkę lepiej opisane, żeby gracz wiedział, co trzeba robić i jak ich używać. Co niektórych niestety trzeba się domyśleć. Aczkolwiek też nie jest to jakiś wielki problem, ponieważ na tym właśnie ta gra polega, żeby zgadywać i rozwiązywać zagadki. Jeżeli będziemy walczyć z przeciwnikami i będziemy ich pokonywać, czy też będziemy tutaj niszczyć elementy otoczenia, to czasami wypadną z nich fiolki, które tutaj przywrócą nam zdrowie, czy też pieniądze, które później można zużyć.
Co jakiś czas napotkamy sklepiki i w tych sklepikach można sobie zakupić upgrade'y typu zwiększenie ilości punktów życia, czy też elementów, które są potrzebne właśnie tutaj, żeby przejść na kolejny poziom. Tutaj mamy też takie skrzynie, które są poukrywane i właśnie zadaniem gracza jest do tych skrzyń dotrzeć, żeby móc wydobyć elementy, które one skrywają i dzięki nim będzie można odblokować przejście do nowych lokacji. I pewnym chyba takim ustępstwem właśnie w kierunku gracza jest to, że część tych elementów potrzebnych do zakończenia danego takiego, można powiedzieć, levelu można dorwać w sklepikach. Zabijając przeciwników czy też elementy otoczenia pozyskujemy kasę i dzięki temu, jak padniemy, oni się respawnują, możemy tej kasy troszeczkę zgromadzić i w końcu, jak jakiejś skrzyni dorwać nie możemy, ponieważ zagadka okazuje się za trudna, to można skierować się gdzieś tam właśnie do sklepiku i sobie zakupić te <laughs> elementy, które są potrzebne i w ten sposób poradzić sobie z jakąś zagadką. Jeżeli zginiemy, to też nie robi to jakiegoś wielkiego problemu, ponieważ postać może się zrespawnować i zachowamy wszystkie elementy, które tutaj żeśmy zdobyli. Niektóre rzeczy, które odblokowaliśmy, dajmy na to przejścia, pozostają już na stałe otwarte, a część niestety, jeżeli gracz padnie, będzie musiał raz jeszcze otworzyć. Na szczęście jest tu możliwość skorzystania z funkcji teleportacji i można przenosić się między punktami, gdzie są sklepy, dzięki czemu nie trzeba będzie gonić na miejsce przez całą planszę. Aczkolwiek przejścia te też czasami trzeba odblokować, więc tutaj trzeba będzie pomyśleć. Do kogo kierowana jest ta gra? Myślę, że do osób, które lubią nieco pomyśleć, aczkolwiek tutaj ważny jest też czasami element zręcznościowy, aczkolwiek nie ma tutaj aż tak bardzo ciśnienia na to, żeby te elementy zręcznościowe musieć wykonać. Są tu czasami obecne minigry w postaci jeżdżenia na dziku, czy też na takiej toczącej się kuli i tutaj trzeba przyznać, że to mi akurat zaszło za skórę, ponieważ ciężko było te poziomy przejść. Tutaj zręczność była bardzo, bardzo wymagana i niekiedy musiałem powtórzyć kilkukrotnie taką rozgrywkę, żeby móc przejść na miejsce. Moja ocena? Myślę, że jest to jakieś pięć na dziesięć. Gra jest takim typowym średniakiem, aczkolwiek ma w sobie kilka elementów, które też mogą gracza przyciągnąć. Jak już mówiłem, nie jest to twór pokroju Moonlightera. W tej grze można by kilka elementów poprawić, gdyby miała też jakąś bardziej dopracowaną grafikę, też wyglądałaby znacznie, znacznie lepiej, aczkolwiek jest grywalna. Ma swój urok, zagadki, które trzeba rozwiązać, też są dosyć ciekawe. Sama idea gry jest dosyć prosta i tutaj gracz będzie kierowany, by wysilić swoją mózgownicę i zastanowić się oraz rozwiązać problem, jak przejść pomiędzy lokacjami, coś odblokować, gdzieś pójść, coś zebrać i tak dalej. Tak więc tytuł sam w sobie grywalny, jeżeli tą grę dorwać gdzieś na wyprzedaży, to ja myślę, że można też chwilę pograć i spróbować przejść samemu i rozwiązać zagadki, które to postawi przed nami autor.
Gra jest obecnie dostępna jedynie na Steamie w cenie czterdziestu sześciu złotych, gdzie jej regularna cena to pięćdziesiąt cztery złote. Nie jest dostępna poza Steamem i jak widać na razie nie zostały te statystyki odświeżone. Jeśli chodzi o ceny poza Polską, to jak widać kształtuje się w ten sposób, a my jak zawsze niestety na szarym końcu cen. Jeśli chodzi o aktywność dewelopera, tutaj nie mogę się wypowiedzieć, ponieważ ta gra dopiero wystartowała, a wcześniej nie była dostępna nawet jako beta. Gra po instalacji zajmuje około trzysta dziewięćdziesiąt megabajtów na dysku, a jeżeli chcielibyśmy ją pobrać, to do pobrania będzie dwieście trzydzieści pięć megabajtów. Tutaj jeszcze nie wspomniałem, ale gra posiada polski interfejs, posiada spolszczenie, które jest też dosyć dobrze zrobione, aczkolwiek tych napisów, jeśli chodzi o samą rozgrywkę, nie ma na zbyt dużo. Tutaj przede wszystkim są pokazywane jakieś obrazki jako instrukcje, nie ma natomiast tekstu, który jest, można powiedzieć, jedynie tylko w menu. Gra nie posiada na chwilę obecną kart, ale posiada osiągnięcia i tych jest trzydzieści do zdobycia. Mnie przez siedem godzin gry udało się jak na razie uzbierać ich dwadzieścia. Jeśli chodzi o przedmioty z gier typu tła, ikonki i tak dalej, to ta gra na chwilę obecną żadnych takowych nie posiada. Jeśli chodzi o Steam Charts, jak i też How Long to Beat, to nie ma tutaj ani czasu ukończenia, ponieważ gra dopiero wyszła, ani też nie mamy statystyk, ile osób w nią w ogóle będzie grać, czy też grało. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem, jakżeby inaczej, hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda, jeśli masz chęć <laughs> zawalczyć o jakąś grę, jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.